Wyobraź sobie taką sytuację. Jesteś w piekle, po ciężkiej walce pokonujesz Wall of Flesha i zaczyna się hardmode. Ale co teraz? Jeżeli to twój pierwszy raz, to możesz nie wiedzieć, co robić. Ale spokojnie, jest to odpowiedni film dla ciebie, ponieważ dzisiaj opiszę ci, jak dobrze rozpocząć hardmode. Ale zacznijmy od tego, co nowego można spotkać na hardmode. Po pierwsze, zaczynają pojawiać się nowi i zdecydowanie silniejsi przeciwnicy. Mają więcej życia, ataku, obrony i ogólnie ich ataki są bardziej skomplikowane i trudniejsze do unikania. A twoje bronie, które radziły sobie bez problemu ze wszystkim, teraz już nie są wystarczające. A po drugie pojawia się Hallow, czyli nowy biom podobny do korupcji lub Crimsonu. Jest to taka dobra wersja zepsucia, ale niech cię pozory nie mylą. Te słodkie jednorożce chcą cię tak samo unicestwić jak wszystkie inne potwory. Jak już omówienie mamy za sobą, to pora zacząć od broni, ponieważ musisz mieć się czym bronić przed nowym i bardziej niebezpiecznym zagrożeniem. Jedną z broni, której ci polecam, jest różdżka pająków. Do zdobycia jej będziesz potrzebować 16 zębów, które wypadają z nowej hardmode'owej wersji pająka. Jak z nimi walczysz, pamiętaj, nigdy nie rób tego na otwartej przestrzeni, ponieważ strzelają one pociskami, które cię unieruchomią. Zazwyczaj się kończy twoją śmiercią. Dlatego do zabijania pająków użyj summona lub jaja przez ściany. Ale może nie wiesz, gdzie jest biom pająków lub masz bardzo ciężki dostęp do niego. W takim razie innym świetnym wyborem są bronie z lodowego mimika. Wszystkie trzy są naprawdę dobre, nie wymagają dużo grindu ani ryzyka. Co prawda, musisz znaleźć rzadkiego wroga z podziemi lodowych, ale jeżeli masz detektor rzadkich przeciwników od podróżującego handlarza mikstury łowcy, to nie powinien to być problem. I tak samo jak przedtem, polecam Ci użyć jojo lub przedmiotu summonera. Ale może nie chcesz walczyć. Jest też trzecia metoda. Zero ryzyka, ale może chwilę zająć. Jest nią łowienie. Ponieważ jak zaczniesz hardmode, to możesz wyłowić nowe rudy, z których możesz stworzyć nowe bronie. Jak dla mnie najlepszą z nich jest kusza z titaniumu lub adamatytu, w szczególności jak połączysz je ze strzałami górnika. Razem tworzą naprawdę silną kombinację. Jak już masz dobrą broń, to można ruszyć do kroku drugiego. Zdobycie skrzydeł. Ponieważ są one akcesorium, które zdecydowanie Ci pomoże w przemieszczaniu się i unikaniu ataku wrogów. Oraz również pozbywają się obrażeń od upadku z wysokości. Dwie niezmiernie przydatne cechy na początek hardmode. Jak dla mnie na początek są dwa idealne skrzydła. Pierwszymi z nich są skrzydła wróżki. Do ich zdobycia potrzebujesz 20 dusz lotu, wypadają z wywerny, które możesz spotkać w kosmosie. I 99 pyłu wróżki. Spotkasz je na powierzchni biomu Hallow. To, co jest dobre w tych skrzydłach, jest to, że nie potrzebujesz żadnych rzadkich przedmiotów, a te, które potrzebujesz, są łatwo dostępne. Bicie wróżek może chwilę zająć, ale nie jest to jakieś bardzo grindowe. Pokonanie wywern jest trochę bardziej problematyczne, ale jeżeli masz broń z dobrym przebiciem, to nie powinno stanowić dla Ciebie problemu. Drugimi dobrymi skrzydłami są te harpii. Również potrzebujesz 20 dusz lotu, dodatkowo musisz zdobyć wielkie pióro harpii z szansą około 1 na 130, co jest dosyć rzadkie, ale jeżeli zdobywasz duszę lotu, to możesz przy okazji spróbować zdobyć te pióro. Jak ci się poszczęści, to możesz sobie darować farmienie wróżek.
Masz już dobrą broń i skrzydła, teraz przyszła pora na zdobycie zbrojki. Są one przydatne nie tylko dlatego, że dają ci obronę, dzięki której otrzymujesz mniej obrażeń, ale również mają silne bonusy. W tym przypadku wybór zbroi zależy od ciebie. Dla przywoływaczów najlepszą zbrojką jest ta pająków. Tworzy się z tych samych przedmiotów, co ich różdżkę. Ale jeżeli nie używasz konkretnej klasy, to idealna dla ciebie będzie zbroja kryształowego asasina, ponieważ daje ona lekkie wzmocnienie dla każdej klasy, więc możesz używać wszystkich broni, jakie chcesz. Dodatkowo jak masz jej wszystkie części, to dostajesz umiejętność daszowania w lewo lub w prawo, dzięki czemu możesz zdecydowanie łatwiej unikać wrogów. Co prawda musisz pokonać królową szlamów, ale z tą brońką i skrzydłami nie powinno to stanowić większego problemu. Ale może masz jakąś konkretną klasę, którą chcesz grać? W takim razie polecam Ci zbrojkę z adamantytu lub tytaniumu, rud, które możesz spotkać bardzo głęboko na mapie. Potem jak zniszczysz demon altary za pomocą tego młota, którego dostałeś z Wall of Flesha, lub po prostu możesz znowu łowić. Ale zanim to zrobisz, szybka rada. Zostaw jeden altar jak najbliżej siebie, ponieważ będziesz go potrzebować do tworzenia niektórych przedmiotów. Jak coś, to jest to kompletnie losowe, którą rudę dostaniesz. Co do bonus adamantytu zwiększa efektywność twojej klasy, a tytanowa daje efekt, że po atakowaniu przeciwnika wokół ciebie zaczynają pojawiać się fragmenty tytaniumu, które jak zetkną się z wrogiem, dają obrażenia i znikają. Jest jeszcze jedna dobra zbrojka, ale do niej trzeba naprawdę sporo cierpliwości. Jest nią zamrożona zbroja, która również wymaga tytaniumu albo adamantytu, ale potrzebuje też mrozowego rdzenia, którego zdobycia potrzebuje rzadkich przeciwników z biomu zimowego, do którego dodatkowo trzeba śnieżycy. Są oni dosyć niebezpieczni, ale można ich łatwo pokonać za pomocą jojo i ściany. Wzmocnione obrażenia w broni wręcz oraz strzelca. Set bonus daje efekt mroźnego ognia, który bije około 20 obrażeń na sekundę. Zdobycie tej zbrojki potrafi zająć naprawdę długo, ale jest ona jak dla mnie zdecydowanie najlepszą na start. Więc jeżeli masz determinację, jesteś strzelcem lub wojownikiem, to polecam. Masz już broń, skrzydła i zbroję. Jesteś już prawie gotowy. Ale jeszcze jedna rzecz, którą musisz sobie uświadomić. Musisz zacząć robić mikstury. Tak, wiem, że się nie chce i jest to nudne, ale przynajmniej zrób te podstawowe, jak regenerację, obrony i prędkości. Są naprawdę proste do zrobienia, mogą Ci bardzo pomóc. Teraz już naprawdę jesteś gotowy na hardmode. I wiem, że nie opisywałem zbyt dużo o tym, co masz robić, ale jest to dlatego, że nie chcę Ci psuć zabawy z poznawaniem Terrarii. Moim celem było tylko pomóc Ci zrobić pierwszy krok w tej trudnej przygodzie. Eksploruj, buduj, walcz, poznawaj, ponieważ świat Terrarii należy do Ciebie.